Siemano widzowie. Dzisiaj robimy ten. Zgadujemy słowa. Zielone to jest, że jest taka literka i że w dobrym miejscu. A że jest, ale nie jest na miejscu dobre, to jest pomarańczowe. Że nie ma w ogóle, to jest szare. To będą filmiki, ale dobra. Pierwsze co zrobię to Marek. M, A, R, E, K. Marek, uwaga. A w dobrym miejscu, R w dobrym miejscu. Ok, teraz dam, żeby sprawdzić, Ma, Ika, Majka. Zobaczymy, czy J nas uratuje. Ok, nie ma na liście słów. A. Liść. J, ok, J nie ma. Dajmy A, L, Na. Możecie pisać w komentarzu, jakie ja na przykład mogę jeszcze. O! Aha, L jest, ale na innym tym. Okej, L. Polka. O, Polka. Nie, Polka. Uwaga. H, bo to jest I wpisałem. To się trochę słabo pisze. Polka. O, P jest na dobrym miejscu. O też jest, ale na tym. Czyli mamy P, A, R, O, L. Czyli już nasze zdanie może być gotowe. Co może być? Par, par, pa, parol, parlo, par. Jeszcze O i L jest. Ok, sprawdzamy. Pa, pa, rol. <laughs> Ciekawe sobie. Dobre, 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 dobre. Zrobiłem parol. Ciekawe, co to jest. Parol. Będę robić dwa na każdym odcinku. Daj, no to znowu od tego zaczynamy. Jakby co, to jest gierka na Robloxie Wordy. Okej. A, la, na.
Okej. Dobra. Majka, pamiętajcie, jest 6 prób, ale tylko 5 miejsca. W sensie raz, dwa, trzy, cztery, pięć i 6. Okej, Majka, Polka. Uwaga, czy uratuje nas? Ale wiemy, że jest A na innym miejscu niż T, R na innym miejscu i E na innym miejscu. Dajmy. Ba. Jest takie? Dobra, nie ma. Bulla. Dobra, podaje się K jak. Wiem, że to nie będzie to. O, ale A na dobrym miejscu już było. Dwie gry zrobię. Edgar? Dobra, dwie gry były zrobione, wam może też się trafić Edgar. Ale zasubskrybujcie, dajcie łapkę w górę, to wtedy wam się trafi Edgar. 3 razy z rzędu. Dziękuję, lajkujcie.